Zrobiłem wszystkich w trąbę. Znasz mnie. Ktoś idzie. Zadzwonię później. Cześć. Jak nasza więźniarka? Śpiasz chrapie. Wcale nie śpię. Zabiję was. To wariatka, spokojnie, to moje koleżanki. Tak? Słyszałam, jak gadał przez telefon. To hipokryta. Nie wierzcie mu, kręci własne lody. Spalmy ją. Gdy Tomas był malutki, traktowali go jak małpkę. Ubierali, czesali i przyzwyczaił się. Potem zaczął się zmieniać. Martwi mnie to. Mnie też. Myślę, że Tomas już znalazł kawiera. Pewnie gadają. Znasz go, to plotkarz. Kochanie, cześć. Duszko! Co słychać, misiu? Podoba ci się kurtka? Pewnie. To super. Leży idealnie. Tak? Muszę szukać Javiera. Pogadamy później. Szukają cię. Mnie? Tak. Ale kto? Mój tatuś. Co słychać? Dzień dobry. Więc chodzisz z moją córką? Powiedz, że nie, tak. Bądź opiekuńczy i nie skrzywdź jej, bo Agostinka to mój największy skarb. Skarb? Rozumiem. Rety. Co to za gość? Jest wyższy od żyrafy. Pracuje w cyrku, czy co? Zabijecie koluci. Ciebie też. Nie rozumiem. Wyjaśnij mi. Ja też nie. Dzwoniłem do Diega, ale się nie połączyłem. Powiedz im hipokryto. To ty jesteś hipokrytką. Stół dziób. To kretynka. Wychodzę ani kroku. Najpierw powiesz Maxowi, że to, co nagadałaś mu o mnie i Celinie, to stek kłamstw. Umieram ze strachu. Nic mu nie powiem. Więc napuszczę na ciebie Robertę. Jeśli próbowałaś odbić Celinie chłopaka, to jesteś żałosna. Żądam wyjaśnić. Ja też. Gadaj jak było. Bo inaczej zamkniemy cię tu i zacałujemy na śmierć. Dokładnie. Wybór należy do ciebie. O nie. Nie, zostawcie mnie. Kawiera nie ma na zewnątrz. Na górze też nie. Zabiję go. No Diego, a Mira. Spokojnie. Poszukamy go z Tomasem. Chodźmy do ogrodu. Zaczekajcie. Witaj, Diego. Cześć. Co słychać? Co tu robisz? Szukamy Javiera. Właśnie o tym rozmawialiśmy. Gdzie go widzieliście? Przy Bilardzie, w świetlicy. Gdzie Javier? Przy Bilardzie. Znajdź go. Wyjaśnisz wszystko Maxowi. Kumasz? Bo cię załatwię. Jest tutaj. Dzień dobry. Skąd wracacie? Byłyśmy na spacerze z Javierem. Tak. Na razie mija. Diego, eso no es lo que me Powiedziałeś to innego. Nie wiedziałem, że nie spuszczaj go z oka. Odpowiadasz za niego na terenie szkoły. Przepraszam, że się wtrącam, ale Diego musiał uczyć się do egzaminów, więc poprosiłam Javiera, żeby poszedł na spacer ze mną i Mio. Pójdę już. Na razie. Javier, chodźmy już. Dobrze, mamo, tylko zabiorę rzeczy. Jasne. Przepraszam. Diego, czy nie możesz choć raz wywiązać się z powierzonego zadania? Nie jest dzieckiem, żebym się nim opiekował. Jeśli chcecie uniknąć problemów, nie przyprowadzajcie go tutaj. Wszystko jasne. Przepraszam, Inez. Diego czegoś nie zrozumiał. Jesteście równolatkami, ale masz się nim opiekować, bo ci tak każe. Przestań. Jeśli chłopcy się nie polubili, to trudno. Nie o to chodzi. Twój syn się stara, a Diego jest bierny. To się musi zmienić. Javier będzie twoim nowym bratem i masz to zaakceptować. Jasne. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz. dolor Siento correr por mis venas Tu respiración